Obligacji. Czy możemy w na następnej kolejności nie przyjąć uchwały w sprawie emisji obligacji? Pani skarbnik, czy może Pani odpowiedzieć?
To jest chyba e, normalne, jeśli jest deficyt i skoro
Pani skarbnik, proszę odpowiedzieć. Przyjmujemy uchwałę w sprawie zmiany y, budżetu.
Nie, może ja odpowiem, bo to nie ma, nie ma sensu, panie radny.
Przepraszam, panie, panie Adamie, to jest sesja Rady. Prosiłbym, żeby pan się nie denerwował i, i, i pozwolił dokończyć.
Dobrze. No ja się nie denerwuję, widzę, że pan się denerwuje, zaraz dojdziemy i do pana, powoli. Proszę mnie nie pouczać.
Y, jeszcze nie skończyłem, pani przewodnicząca. Tu pani przewodnicząca jest decydującą osobą.
Proszę, proszę, proszę pan Bala.
Y, prosiłbym o jasną i jednoznaczną odpowiedź. W sytuacji, kiedy przyjmujemy uchwałę o zmianie budżetu, w której są zawarte kwoty z emisji obligacji, możemy nie przyjąć uchwały o emisji obligacji w następnej kolejności. Chciałbym usłyszeć od pani skarbnik jasną odpowiedź.
Ja odpowiem za panią skarbnik. Szanowny panie radny Bala, oczywiście jest taka możliwość, że możemy nie przyjąć, ale to strzelamy sobie, jak to było powiedziane na komisji, w kolano, bo staniemy przed taką sytuacją, że jesteśmy zablokowani na jakiekolwiek inwestycje. Dalszy rozwój gminy będzie niemożliwy, to raz. Dwa, Fundusz Sołecki, sołtysi musicie wiedzieć o tym, że będzie zatrzymany, przynajmniej na dwa lata. Także to zależy teraz od mądrości radnych, w jakim kierunku pójdziemy. Dziękuję.
Więc jest to krótko. Jutro mam ten projekt, znaczy podpisać umowę. Dostajemy tu pieniądze. Wydaje mi się, że żal byłoby nie skorzystać jednak z tych pieniędzy i spróbować, no mimo wszystko trzeba by, będzie, może to kosztować po prostu per saldo gminę drożej niż się wydaje, jeżeli chodzi o udział własny. Z tym, że no bo żeby wykonać to, co mamy zaprojektowane, będzie, nie damy rady w tej sumie, która jest przyznana. To, to, to tak mi się wydaje po paru dobrych konsultacjach z budowlańcami. Niemniej to są pieniądze w pewien sposób, trzeba powiedzieć, darowanemu koniowi, prawda, jak to przysłowie. Więc to są pieniądze jednak, które przychodzą z zewnątrz. A jak wygląda G O K, z czego się on składa właściwie, w dużej mierze z ruiny, to Państwo widzą i wiedzą. Czemu ta termomodernizacja? Bo, bo nie ma pieniędzy z innych możliwości projektowych w, w Urzędzie Marszałkowskim. Termomodernizacja ta zresztą jest praktycznie, no już prawie ostat-, ostatnią, bo tam została jakaś resztkówka, parę milionów, ale które to już naprawdę największe grubasy sobie rozgrabią w ostatnim momencie. Więc nie podejdziemy drugi raz już do tego, przepraszam, nie drugi, trzeci, czy czwarty, bo już nie będzie tych pieniędzy.
Termomodernizacja. W czym jest rzecz termomodernizacji? No cóż, jest w tym, że na przykład chcemy nową elewację. Nie ma w termomodernizacji elewacji jako takiej samej, bo, yy, bo chodzi o to, żeby budynek docieplić i ewentualnie zmienić warunki oświetleniowe na lepsze, użycie nowego sprzętu. Więc w związku z tym, co dokładamy na przykład styropian i robimy elewację. To jest takie małe, drobne, ale to wszyscy robią. Natomiast tak, mamy tu założone przełożenie całego dachu. Państwo wiedzą, tego dachu to nie jest mało, prawda? Część dachówek na pewno trzeba będzie wymienić tych holenderek. Do tego trzeba będzie krokwie pod spodem zrobić solidnie, bo część ma tam na pewno dosyć, prawda? No plus wymienienie okien. W projekcie tym okna są zamówione, znaczy są opisane dość żartobliwie. No, suma, która tam jest wpisana, to jest tam kilkanaście tysięcy. No. Państwo wiedzą, no, nie znajdziemy okien za tyle. Ale czy mamy z tego rezygnować? No ja postuluję, żeby jednak nie rezygnować, bo nasza gmina ma za mały dopływ w ogóle pieniędzy z zewnątrz, żeby sobie tak pozwolić to odrzucić, co tak trzeba przyznać, w jakiejś szalonej męce zostało to w ogóle przyjęte, prawda? Natomiast, no tak jak tu Państwo widzą w tej uchwale, sumy, które tu są, a w dodatku wszystko jest oczywiście VAT-owskie, prawda, bo G O K nie ma możliwości V A T-u odzyskiwać, więc te sumy, które Państwo widzą, to są VAT-owskie, prawda? No i ja, ja Państwa namawiam do tego, żeby, żeby przyjąć tę uchwałę i dołożyć ten wkład własny, jednakowoż yy, wiedząc, że będziemy musieli strasznie tu się nadłubać i zrobimy na pewno sporo, no. Zrobimy na pewno sporo, natomiast czy uda się zrobić cały, cały obmiar i jak z tego wyleziemy? No, od tego jesteśmy fajnymi kobietami, fajnymi mężczyznami, że dać sobie radę. No. Dlatego proszę Państwa, żeby jednak tę uchwałę przyjąć w tej postaci, aczkolwiek mówię, że to faktycznie jest trudna zabawa później w realizacji. Nawet, nawet po to, żeby mieć aktualne zezwolenie, to już mamy tylko miesiąc, żeby wpis zrobić, no ale to takie są niuanse. Państwo, którzy nieraz się pewnie budowali, wiedzą, w czym rzecz.
Szanowni Państwo, pozwolę sobie odczytać tutaj notatkę. To jest tak, zaległości, podatek, osoby, przepraszam, osoby prawne, zaległości na dzień dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Podatek leśny siedemdziesiąt złotych. Wystawiono jedno upomnienie, to jest, dotyczy jednego podmiotu, jednej osoby. Dwa, podatek rolny dwanaście tysięcy czterysta dwa złote, wystawione upomnienia cztery sztuki, cztery osoby, znaczy na czt-, dla czterech podmiotów. Podatek od nieruchomości dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt groszy i w tym wystawione tytuły wykonawcze na kwotę dwieście trzydzieści pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem złotych trzydzieści groszy. Upomnienia, upomnienia wystawione na kwotę dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści sześć złotych sześćdziesiąt groszy. Kwota zaległości rozłożona na raty dziewiętnaście tysięcy osiemset czterdzieści sześć złotych i to dotyczy pięciu podmiotów. Cztery. Opłata eksploatacyjna pięćdziesiąt dwa tysiące jedenaście złotych, w tym wystawione tytuły wykonawcze na kwotę dwadzieścia trzy tysiące pięćset dwadzieścia złotych. Kwota zaległości rozłożona na raty dwadzieścia siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych. Upomnienia wystawione na kwotę dziewięćset złotych. To dotyczy dwóch podmiotów. Pięć. Podatek od środków transportowych, osoby fizyczne i prawne trzydzieści trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden złotych pięćdziesiąt groszy i w tym kwota rozłożo-, zaległości rozłożona na raty piętnaście tysięcy, upomnienia wystawione na kwotę piętnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I tu jest pięć podmiotów. W trakcie wystawiane są upomnienia i tytuły wykonawcze. I teraz osoby fizyczne, zaległości, zobowiązania pieniężne, podatek od nieruchomości, podatek rolny i leśny, ilość podatników dwa tysiące dwieście trzydzieści dziewięć, ilość podatników posiadających zadłużenie pięćset dwadzieścia dwa, zaległości podatkowe za lata ubiegłe sto trzydzieści tysięcy sześćset czterdzieści złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy, za rok bieżący dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt siedem złotych i cztery grosze, w tym odwołanie jest tutaj jednego z przedsiębiorców osiemdziesiąt cztery tysiące dwieście dwadzieścia siedem złotych. Razem zaległości czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt osiem złotych i dwa grosze. Wystawionych upomnień w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego do dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dziewiętnastego tysiąc sześćset pięćdziesiąt siedem sztuk. Wystawionych tytułów wykonawczych od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego do dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dziewiętnastego osiemdziesiąt osiem sztuk na kwotę dwieście czterdzieści pięć tysięcy dwadzieścia sześć złotych i czterdzieści groszy. Z tego zrealizowane dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt osiem złotych i sześćdziesiąt groszy. I tu również w trakcie są wystawiane upomnienia i tytuły wykonawcze do komornika. To było wszystko. Dziękuję bardzo.
Może oboje zapytać pana wójta, panią skarbnik, czy może w odwrotnej kolejności. Czym skutkowało będzie nieprzyjęcie uchwały tej, o tych obligacjach? Albo inaczej, co stanie się, jeżeli nie przyjmiemy, nie wydamy tych obligacji?
Myślę, że ta odpowiedź nie ma sensu. Ja już na samym początku sesji dzisiejszej powiedziałem, że jeżeli tych obligacji dzisiaj, tej uchwały nie przyjmiemy, nie wypuścimy obligacji, to wchodzimy w program naprawczy, a to się wiąże z tym, że nie będziemy realizować żadnych inwestycji i Fundusz Sołecki, tak jak powiedziałem, jest zatrzymany na czas programu naprawczego, a to jest minimum dwa lata. O ile zostanie on w te dwa lata poprawnie zrealizowany. No można się śmiać, to jak ma pan lepsze rozwiązanie, to proszę zaproponować, bo państwo oboje radni mnie pytali o trzecie rozwiązanie. Jest trzecie rozwiązanie, ale nie będę o nim mówił.
Bo na tą chwilę jest nierealne. A sami Państwo nie zaproponowali żadnego rozwiązania. Po to jesteście Państwo radnymi, żeby proponować, pomagać nam tutaj w tej pracy, tak, a nie przeszkadzać. Tak uważam.
Panie wójcie, nie, pro, nie proponuję, jeżeli mogę, pani przewodnicząca, nie
Dziękuję bardzo.
Proszę.
proponuję innego, trzeciego rozwiązania, bo y, bardzo sama, sam pomysł wprowadzenia czterech i pół miliona do budżetu uważam za właściwy, natomiast sam sposób rozprowadzenia tych środków po kontach, y, znaczy się po rozdziałach, y, bardzo mi nie odpowiada jako osobie, która woli inaczej, y, racjonalniej y, gospodarować środkami. Przeznaczenie pięciuset tysięcy na inwestycje z kwoty hipotetycznie przyjętej czterech i pół miliona jest moim zdaniem nierzetelne i nieefektywne. Y, To jest jedno. Poza tym, że to było palcem na wodzie, jest nadal to opisane. Natomiast bardzo odpowiada mi plan naprawczy, ten, o którym pan mówi, którym pan straszy. Y, A uważam, że nie jest to straszak, a realna sytuacja, z której moglibyśmy skorzystać. Y, I tak zdecyduje mm, większość w głosowaniu. Ja mam jednak prawo do posiadania odmiennego zdania. Mam właśnie takie zdanie. Uważam, że program naprawczy mógłby nam więcej przynieść zysku niż pójście w dłu-, w kolejne zadłużenie. Mam prawo, prawo tak uważać na przykładzie ościennej gminy, która miała program naprawczy, która przez dwa lata czy trzy nawet nie brała, e, funduszu sołeckiego, nie rozdawała i na inne drobne tego typu przyjemności. I spieli budżet, wyprostowali go na tyle, że teraz realizują to świetnie i naprawdę aż jest miło popatrzeć. Teraz biorą kredyty, ale dali sobie dwa lata na wytchnienie od kredytów.
Jaka to gmina?
Właśnie pan doskonale wie.
Nie, nie wiem właśnie, nie kojarzę. Jeżeli mówi Pani o gminie Dąbrówno, to tam była subrogacja kredytów.
E,
Nie wie Pani, o czym Pani mówi. Tyle Pani powiem.
e, wiem, wiem o czym mówię.
Dziękuję. Nie, no nie mogę tego całego czytać. Tu są dane też takie wrażliwe, których nie mogę udostępniać. Ja mogę powiedzieć o kwocie. Została ogólnie kwota nałożona, jak gdyby kary w kwocie siedem milionów czterysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych na przedsiębiorcę. Z tego sześćdziesiąt procent jest dla gminy, do przelania na konto gminy, czterdzieści procent jest z tego na, do przelania na konto Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Od tej decyzji przedsiębiorca odwołał się do prezesa Wyższego Urzędu Górniczego, spóźnił się z terminem, natomiast, to znaczy od decyzji się odwołał do dyrektora, natomiast prezes Wyższego Urzędu Górniczego utrzymał w mocy jak gdyby tą pierwotną decyzję i odmówił przywrócenia terminu do wniesienia odwołania od decyzji dyrektora Okręgowego Urzędu Górniczego w Warszawie numer dwieście osiem na dwa tysiące osiemnaście z dnia drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku i tu jest znak sprawy podany I mówię, no całe jest uzasadnienie. Z tej kwoty siedem milionów czterysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Dla nas jest tam cztery, niecałe cztery i pół miliona, cztery czterysta tam dziewięćdziesiąt, tak? To jest decyzja y, Urzędu Państwowego, jest to ważna decyzja, czy będzie ściągnięta, nie wiadomo. My też jako Urząd Gminy wystawiamy decyzje podatkowe i, i też wszystkich nie ściągamy, tak? No ale po to jest decyzja, żeby ją egzekwować. Tyle uważam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie Bala, czy zadowala Pana ta odpowiedź?
Nie zadowala mnie, ale nie będę drążył tematu.
Dziękuję bardzo.
Paragraf pierwszy. Gmina Grunwald wyemituje obligac-, wyemituje obligacje na łączną kwotę milion czterysta tysięcy złotych. Paragraf drugi. Środki uzyskane z emisji obligacji komunalnych zostaną przeznaczone na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w związku z realizacją zadań majątkowych oraz spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Paragraf trzeci. Obligacje zostaną wyemitowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku w jednej transzy w jedenastu seriach. Paragraf szósty, szósty. Wydatki związane z wypłatą oprocentowania zostaną pokryte z dochodów własnych gminy Grunwald. Rozchody związane z wykupem obligacji zostaną pokryte z dochodów własnych lub przychodów gminy Grunwald. Paragraf siódmy. Upoważnia się wójta gminy Grunwald do zawarcia umowy z podmiotem, któremu zostaną powierzone czynności związane ze zbywaniem i wykupem obligacji oraz wypłatą oprocentowania, dokonywania wszelkich czynności związanych z przygotowaniem i przeprowadzeniem emisji obligacji, wypełnienia, wypełnienia świadczeń wynikających z obligacji. Paragraf ósmy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Grunwald. Paragraf dziewiąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję radnemu. Proszę, czy Państwo radni mają uwagi co do treści? Nie widzę. Wobec powyższego przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały w sprawie emisji obligacji komunalnych? Zaczynamy głosowanie. Kto jest za? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Kto jest przeciwny?
Możemy zaproponować.
Jedna osoba. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję bardzo. Projekt y, y, przedstawionej uchwały został przyjęty. Bardzo.
Chciałem zająć głos, tak.
Proszę bardzo.
Mam pytanie do pana radnego Ryszarda Bali. Kto pana upoważnił do y, zakupów dokonywanych w firmie Interlas?
Konkretnie kantówka sto na sto odmiany sosna na kwotę dziewięćset osiemdziesiąt cztery złote.
A kto miał mnie upoważnić?
No właśnie pytam, bo nikomu, żadnemu radnemu, żadnemu sołtysowi takiego upoważnienia nie wydawałem. Na kopii faktury, jaka została w firmie Interlas, widnieje pański podpis. I nie wiem teraz, gmina ma zapłacić za czyj materiał.
Za materiał, który został kupiony w ramach y, Funduszu Sołeckiego na potrzeby sołectwa.
Nie ma takiego punktu w, we wniosku, który był złożony w drugiego września dwa tysiące osiemnastego roku do gminy. Nie było takiego wniosku też złożonego później do mnie. Wójt nie, gminy nie wyrażał na to zgody, także nie wiem na jakiej podstawie.
To, to znaczy, jakiego wniosku pan nie, nie może znaleźć?
Przed jak gdyby jakimikolwiek zakupami Państwo musicie składać wniosek do wójta o wyrażenie zgody na realizację przedsięwzięć, przedsięwzięć czy przedsięwzięcia z Funduszu Sołeckiego. Dopóki takiej zgody nie będzie, nie macie Państwo prawa dokonywać żadnych zakupów.
Jasne, panie wójcie, do tej pory nie pytałem wójta o zgodę i myślę, że nie będę pytał, skoro zgodę na środki w budżecie gminy wyraziła Rada Gminy, podejmując uchwałę o Funduszu Sołectwa.
Znaczy, panie radny, to nie tak to działa. Ja tylko powiem tyle, że ja tej faktury nie przyjmuję do realizacji. Nie wiem, co Państwo z tym zrobicie. Natomiast przez gminę na pewno ona nie będzie zapłacona. W momencie, kiedy ja bym dzisiaj tą fakturę opłacił, to automatycznie mam dyscyplinę finansową za to.
Jasne.
Taka, taka jest procedura.
Postaram się, żeby pana odwiedzali tutaj ci, którzy zajmują się dyscypliną finansową.
Dziękuję. No zapraszam, nie ma problemu.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze?
Szklanka kawy się znajdzie.
Proszę pani, pani skarbnik.
Ja chciałam jeszcze dodać, panie radny, że właśnie dziś nawet sprawdzaliśmy i, i e, przedsięwzięcia, które zostały przeję- przyjęte przez Radę Sołecką w Mielnie, nie ma czegoś takiego, żeby był zakup y, jakichś tam kątówek czy desek. Jest oczywiście zakup ławek, a nie zakup ma, takich materiałów. I tak jak pan powiedział, że bo tam coś mamy jakieś przeciwko temu, ja po prostu nie mam gdzie tego włożyć. Rada Sołecka w Mielnie zaoferowała, że kupi ławki, a nie materiał do ławek. A więc do czego mamy to, to zakwest- za, za przyjąć?
Państwa wola, róbcie z tym, co, co uważacie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych?